No siema tęczowe świry, witam w rodzinie Wilga Azyl. Dzisiaj musiałem tutaj trochę poogarniać różnych rzeczy. Ja już próbowałem przed nagraniem, bo mam taki problem z nazwiskami tutaj. Wszyscy teraz jedni mają nazwisko Azyl, jedni Wilga Azyl, jedni Wilga, jedni Azyl. W ogóle jest masakra. Nie wiem, w czym mam to zrobić dokładnie. W Simpe... Nie, w Simpe. W Simpe czytałem, że można to zrobić, ale ja nie mam Simpe, nie potrafię się obsługiwać Simpe, więc chyba koniec końców będę musiał iść tam, bo kodami nie poradziłem sobie. Nie poradziłem sobie sim manipulatorem, więc stwierdziłem, no zostaje mi Simpe, tylko tam trzeba jakoś to zrobić tak, żeby nie zepsuć miasta, więc ja muszę o tym poczytać, bo <laughs> kurczę, bez sensu, że wszyscy mają azyl. Chciałam, żeby właśnie jedni mieli łączone, prócz Błażej, żeby był azyl, no bo on w sumie czemu ma mieć łączone, skoro ma ojca i tak dalej, a no jest dzieckiem z innego związku, więc może mieć jedno, jednoczłonowe nazwisko, bo ma po ojcu, tak? Nie musiał przejmować przecież po drugiej matce. Więc wszystko mi się skomplikowało, wszystko mi się pomieszało, muszę to jakoś ogarnąć, więc jeżeli ktoś z was ogarnia Simpę, to ja chętnie y, uczęszczę w jakiejś lekcji z tego, bo muszę to pozmieniać, bo to głupio wygląda, wiecie, że dzieci mają tak, rodzice mają tak, nie wiadomo o co chodzi. Yy, Nawet nazwiska nie sugerują, to jest jakby rodzicem prawnym, biologicznym i tak dalej, więc nie wiadomo o co chodzi. Oczywiście pomijamy kwestię, że nie da się być biologicznym rodzicem, kiedy są dwie kobiety czy dwóch mężczyzn, ale wiecie, chodzi o to, że jakby kto prawnie sprawuje pieczę nad tymi dziećmi, albo biologicznie. Wiecie o co chodzi, że po prostu Błażej powinien być od Łukasza i tak dalej, a dzieciaki już od dwóch mam. Powinno to jakoś wyglądać w tym drzewie genealogicznym, a teraz jest Kongo. Nie wiadomo, kto jest od kogo, kto jest kim, w ogóle o co chodzi. Więc to y, muszę jakoś ogarnąć poza nagrywaniami, ale dzisiaj już nie miałem na to czasu. Okej. Fajnie wiedzieć, że tu mam informację o tym, że Caps Lock się włączył, wyłączył. Wy tego nie widzieliście, ja to widzę. Jakaś dziwna aktualizacja Windowsa. Dobra, zobaczmy, co się tu dzieje w ogóle i tak dalej. Dziecko nie jest nauczone niczego. E, teraz tak, bo wszyscy idą do pracy. Ty mnie nie obchodzisz, bo ty idziesz do szkoły i tak dalej. W ogóle on ma szóstkę plus. Ale ważne, on ma trzy dni do stania się dorosłym. Tutaj będzie mały, chociaż nie wiem, czy będzie mały problemik. Dobra, niech czas leci, ja wytłumaczę, bo tak, jeżeli nastolatkowie jadą na studia, to ja jak zostaje im jeden dzień do zostania dorosłym, to wysyłam ich na studia. I wtedy czasami jest tak, tak jak tutaj, o Jezu, jakie usypiony, będzie trzeba wyczyścić. I wtedy zazwyczaj jest tak, jak miałam z Pietruchową, że musiałam, wiecie, dograć jej jakieś tam dni. Bo jakby zaczął się odcinek, ona pojechała na studia, jakby trzy dni życia jej uciekły, tak? Że się nie odliczyło. Widzicie, tutaj manipulator jakiś stoi, nie wiem jak go usunąć, więc chyba muszę go sprzedać. Ale jeżeli chodzi o Jacka, to to będzie jeden dzień, więc ja już, wiecie, nie będę jakoś się na tym rozwodził, po prostu pojedzie na te studia, wróci z tych studiów.
Bo na dobrą sprawę, zobaczcie, jaki to jest duży dom, a ja wszystkich tych dzieciaków powyprowadzałem. No, dokładnie. Wejdźmy w drzewo, żebym ja imion nie mylił. Więc tak, jeżeli chodzi o Błażeja, to wyprowadził się do Radków. Ma dostęp do wielkiego domu. Tam co prawda facet Błażeja ma, co prawda... Co, a, <laughs> tak, bo teraz to się wyświetla, ile on ma rodzeństwa. Co prawda ma tam siostrę, bo się niedawno urodziła Małgorzata? Dobrze pamiętam? Czy pomyliłem? No nieważne. Ale chociaż, ej, poczekajcie, bo tym drzewem dojdziemy do tego drzewa, o którym mi chodzi. O, proszę bardzo, proszę bardzo. Gracjan ma siostrę Marylę. Marylę. Wiedziałam, że któraś z tych piosenkarek starszych. Mm, bo e, Maksymiliana przecież jest dawcą e, napoju miłości, e, żeby urodziła się Weronika. I no, wiecie, dwójka dzieci przy tamtym dużym domu to nie, nie jest praktycznie żaden problem. Karolina ma swój dom. Co prawda mały, ale własny, bo tam są, chociaż nie taki mały, bo są, kurczę, trzy pokoje w sumie, więc jakoś można to tam nawet, nawet taka trzy, czteroosobowa rodzina by się tam bez problemu zmieściła. I tutaj mamy ogromny dom przecież. Na górze samej mamy trzy sypialnie, jakby się uprzeć mamy cztery sypialnie, bo zawsze można to biuro nawet pacnąć tu w korytarz i ono będzie spełniało swoją funkcję. Mamy dwie łazienki, mamy jadalnię, salon, po prostu to jest bardzo ogromny metraż i ja wszystkich stąd wyrzuciłem. Po prostu zostawiłem ten dom praktycznie pusty, więc teraz stwierdziłem, że będzie trzeba, poczekajcie, za chwilę dokończę myśl, tylko ja muszę zobaczyć, kto ma więcej wolnego i kto zostanie z dzieckiem. Ty masz jeden dzień, no to ty nie pójdziesz do pracy, a ty za to pójdziesz. Ty sobie bierzesz dzień wolny, bo masz aż sześć dni do odebrania, więc jak najbardziej. I możesz w tym czasie się wykąpać, ogarnąć i tak dalej, posprzątasz dom, posprzątasz dziecko i tak dalej. E, więc kontynuując myśl, kogoś muszę tutaj zostawić. Ktoś musi tutaj żyć w tym domu. Więc ja postanowiłem, że ta dwójka tutaj po prostu zostanie, no bo co mam zostawić? Taki wielki dom pusty praktycznie? Tu będą po prostu mieszkały sobie dwie rodziny, ale co później z tego wyjdzie, to wiecie, to już nieważne. Tym bardziej, że uwaga, to rozwiązuje bardzo mój jeden wielki problem, bo jak wiemy, Jacek jest w związku z Vanessą Patora i ona dzięki temu nie będzie teraz musiała, wiecie, zarabiać jakichś kosmicznych pieniędzy, tylko to, co zarobi na tych studiach, to ona z tym tutaj przyjdzie i to jakby zasili gotówkę rodziny, która i tak już jest wysoka, no ale tak jest, jak simowie mają wysokie stanowiska. I wprowadzi się tutaj. I będziemy mieli problem z głowy. Tak naprawdę tutaj stworzy się piętro, na którym będzie jedna rodzina. Nawet nie wiem, czy nie zagrać w taki sposób, że zrobić im taką mikrokawalerkę tutaj.
Ale to jest, wiecie, wszystko jeszcze do ogarnięcia, wszystko do zorganizowania, do przebudowania, do zrobienia, bo jakbym im tu zrobił takie mini mieszkanie, myślę, że nikt by się nie obraził, nawet jakbym podkradł trochę tego korytarza tutaj z tym fortepianem, myślę, że byłoby spoko. Ta tutaj drepapę. Drepapę. Co ty potrzebujesz do szczęścia? Pewnie wszystkiego. Higieny i tak dalej i głodu. Dobra, my zaraz siebie ogarniemy, tylko siebie ogarniemy. A ona już widzę, że będzie jadła śniadanie, więc za chwilę się tobą zajmiemy. Uff. Aż mi stanęło serce, bo to jest dwanaście dni zostało do zostania emerytem, a ja myślałem już, że wiecie, pasek takiej mniej więcej długości jak tutaj, mówię, o Jezu, o Jezu, to nie może się wydarzyć. Ale tutaj na przykład Edyta już za kilka dni. A poczekajcie, bo biologicznie... Aha, ty musiałabyś jakoś adoptować to dziecko. A, ale to bym chyba musiał z tym manipulatorem. Ale ja bym musiał to bardzo jakoś tak ogarnąć, żeby u Radki usunąć to dziecko, a u niej dodać. To by jakoś musiało być tak zorganizowane. Dobra, dla kota jest wszystko ogarnięte, nawet już widać, że sam leci sobie coś zjeść. Ona będzie kąpała to nasze nieszczęsne dziecko, które jest na granicy po prostu głodu, śmierci, bólu, żalu, rozpaczy i wszystkich innych strasznych rzeczy. Dalej, dalej wyje, dalej wyje. Chyba już się zawiesiło. Kto jest naszym sprzątaczem? Ja w ogóle zainstalowałem bardzo dużo modów ostatnio. Też w związku z tym, że Marta dodała nowe miasto, swoją planetę. Kurczę. Coś na A. Teraz nie pamiętam, poczekajcie. Bo sobie gram prywatnie w to. Nie, nie będzie z tego serii. <laughs> Alades. Um, I tam właśnie było bardzo dużo modów, między innymi takie, żeby ci N P C się nie generowali niepotrzebnie. I myślę, że to też tutaj poprawi jakość w Nowym Pobrzeżu. I usunąłem w końcu pana tego, co przynosi komputer. Dobra, odłóż to dziecko. Ja bym chciał, żebyś najpierw, póki ona nie ma jeszcze tego głodu na czerwono, bo ona, widzicie, ma zablokowane pragnienie, że ona by chciała nauczyć to dziecko korzystać z toalety. Patrzcie, ogarnianie domu zajęło jej po prostu cały czas, jaki spędził Jacek sobie w szkole. O nie, no nie przychodź mi z jakimiś babami. O, pożegnaj się z wszyscy. Dobra, posadź to dziecko mi tutaj. Żegnasz się z tą siksą? Nie wiem teraz, gdzie położył pracę domową. Nie mam pojęcia. Będę musiał jej szukać jak nienormalny. Ale gdzieś na górze, bo poszedł na górę jednak. Dobra, a ty możesz sobie zadzwonić do twojej uh, girls. Zadzwoń do Sima. O ile ona nie będzie w pracy. Będzie już pewnie w pracy. O, dałaś jej żarcie? Dobra, to weź przy okazji zrób wam chociażby kanapki z szynką, żebyście wszyscy zjedli. Proszę bardzo. Zaproś. Zdążyłeś zaprosić. Bo wiem, że ona jakoś wychodzi do pracy zawsze około czternastej czy tam piętnastej. Więc udało nam się po prostu zdążyć przed tym, ona wyszła do pracy. E, dobra.
Wiesz co, mogłabyś przestać to robić? Dasz radę opróżnić to? A, możesz uczyć już korzystać. To weź małą, a ty będziesz się witał. Co to idzie? Paweł Gostek w ogóle wygląda... Ma identyczny prawie strój jak twój brat, ale jaki przypakowany. O, idzie, idzie Lasia. Co wy robicie? Idziecie tu razem? Powitaj Sima Vanessa. Ty dałaś radę z tym dzieckiem, czy to dziecko się zejszczało? Pewnie się zejszcza, bo jest zmęczona. O Jezu, ale problemy z tym dzieciakiem. Dobra, włóż ją do końca, bo ona po prostu nie chce, nie? Opróżnij przy okazji, jak już tu stoisz, żeby to zawsze było puste, żeby nie musiał się nad tym zastanawiać. Dobra, ty sobie siedzisz tutaj z twoją Lasią. I nie wiem, weź sobie tam FIFA Rafa, dotykaj, Boże, jakie to są straszne rzeczy. Romantycznie się tam popuśkujcie, pogadajcie sobie i tak dalej. Boże, ona, nie wiem czemu, ona jest ruda, ale tak mi się kojarzy z Avril Lavigne. Chyba sam sobie to w swojej małej głowie wymyśliłam, wiecie? Ktoś tu już idzie i na bank Edyta idzie coś robić z tym dzieciakiem. A nie, ona idzie umyć zęby. No okej. A mogłabyś kontynuować to? Te kanapki? Byłoby super. Teraz będę pilnował tego dziecka, że jak trochę podeśpi, to w ostatni... O właśnie. Nie obchodzi mnie to, że od dawna się nie odzywam. Dobra, może damy radę ogarnąć to dziecko. Tak, Edyta podejdzie do telefonu za moment. Jak skończy robić te kanapeczki. Będziesz się załatwiała? O Boże, gratuluję, nareszcie. Możesz potem się bawić w sumie, a ty możesz to opróżnić. Edyta, poszłaś do tego telefonu, a skończyłaś te kanapki? Skończyłaś, no to super. Ty też możesz coś zjeść. A ty zjadłaś. No dobra, to skoro zjadłaś, to do łazienki. I powiedz mi, co ty do pracy potrzebujesz, moja droga? Kondycję i logikę. Kondycję, no to możesz, wiesz co, to się nie kąp może i nic nie rób. Tylko od razu leć do góry. A co ty masz z tym etapem życia? Boże, ty masz popularność. Zagrać w grę komputerową. No dobra, to idź do góry i zagraj w tę grę. Pospełniałem mu trochę aspiracje. A, bo on ma tutaj bardzo dużo tych zadań domowych. Ale to zaraz ogarniemy. Jesteś najedzona? Jesteś. No to możesz spadać stąd.
Mupwen. Istu fresh.
Co on ma tu? Grać w berka wodnego. Nie wiem, jak się gra w berka wodnego. Dobra, zagrałeś w grę komputerową. Super. Zosia i ja zaprzyjaźniamy się. Dam radę to zrobić? No tak. Powiedzmy. Dobra, odrobię tę lekcję. To nie wiem, dlaczego spadła mu ocena, skoro miał tę lekcję odrobione. A, mam tego moda, że jakby ten zeszyt znika, że jest zrobione tam, nie wiem, do pięćdziesięciu procent, no to dostaję tam trójkę, tak? Czy trzy i pół.
trzy plus się mówi. Błażej i ja rozmawiamy przez telefon, to to nie jest problem, żebyś sobie zadzwonił do brata i z nim pogadał. Proszę barwo, z... ba barwo, proce... proszę barwo, zadzwoń sobie w ogóle. To ile ma to do zrobienia? Sprzątanie, już poszła spać, taka jest wymęczona. No ale w sumie dobrze, że poszła spać. A ty, moja droga, ogarnęłaś ten punkt kondycji? Gdzie to jest? Tak, zrobiłaś. To jeszcze logika i sprzątanie, no dobra. To najpierw posprzątaj siebie i tam ogarnij. Jak siebie ogarniesz, tylko rozmawiaj, to potem możesz zająć się w sumie... A, dziecko padło, no dobra, niech padło. <laughs> Typowo, typowo w moich rozgrywkach, że to dzieci padają. O, kto, komuś się schudło. Dobra, moja droga, możesz się obudzić i matka włoży cię do kojca. I matka pójdzie spać. Nowy dzień, ja coś sobie wstał. Oczywiście jest masakryczna burza. Już dwadzieścia tysięcy razy oczywiście paliło się drzewo w ogrodzie, bo przecież to jest klasyk. Możesz w sumie wziąć resztki i te kanapki. Nie będzie trzeba nic w sumie gotować. Ktoś tu jeszcze wstał. Widzę, wszyscy wstali. A ty byłaś na granicy siuśków. A ty co chcesz? Ty chciałaś poglądać ręczniki? O, jakie mam fajne ręczniki. Może ty weź te resztki, bo tobie pójdzie szybciej. No i znowu będę musiał Alicję zostawić tutaj, żeby zajęła się tym dzieckiem. Dobra, niech wyje to dziecko już. Proszę, za chwilę je ogarnę, nie musi przecież beczeć od razu. A tobie ile dni zostało? Trzy. Kurczę, my nie mamy nawet tego mleczka, żeby cię nauczyć czegokolwiek. Dobra, posadź to dziecko i daj spać. Spać! To czemu nie idziesz do szkoły? Daj jedzenie temu dziecku. Najpierw wyczyść, a potem napełnij miskę. Tak powinno być w takiej kolejności. Lubię tą rodzinę, tu się nie muszę kompletnie martwić o finanse. A ty wyjesz o co? A ty wyjesz o kąpanko. No dobra, to my ciebie wykąpiemy i posadzimy cię na nocnik. Z tymi dziećmi to jest tyle problemu, że masakra. Tym bardziej, że ona nic nie potrafi. Ona będzie naprawdę wykończonym tym dzieckiem. O nie, ona ma wspomnienia z tej rodziny. No tak, no przecież ojcem jest... Więc ona będzie miała takie wspomnienia. Trochę to słabe, no bo ona nie zna nawet tych ludzi. Oj, będzie trzeba to serio zmienić. Dobra, ktoś dzwoni, ale my nie mamy na to czasu jakby teraz. Dobra. Wiesz co, ucz ją chodzić. Wiem, że to dziecko jest zmęczone, ale musimy to dziecko chociaż trochę uczyć tych wszystkich rzeczy. Żeby ona jest zmęczona. Dobra, no to wrzuć ją tutaj. A ci brakuje zabawy, no to może nie wiem, pooglądaj sobie telewizję czy coś. Dobra, kolejny raz zagrać w grę komputerową, żeby mi tam na czerwono się nie zrobiło. Okej. On łazi tak dookoła z tą pracą zawsze. Ma to sens. Okej. <laughs> Kibicowanko, zawsze spoko.
E, nie włożyłaś tego dziecka tutaj, Jezu. Czy ktoś ma w ogóle żółtą aspirację? Nikt nie ma. Ta wróciła z pracy? Powinna już w sumie. Jeżeli ta dostała pieniądze, to też powinna. Ucz się tego sprzątania, moja droga, bo ty masz wiedzę, więc tobie by to pomogło. Sprzątanie. Kondycja. Tu co jest? Charyzma, fajnie. Napisać powieść, czytać powieść. No i zajmijmy się jej awansem. Ona ma tylko sprzątanie i logikę. A logikę mamy gdzie? Mamy szachy w tym domu? Nie mamy pewnie. Chociaż może na górze? Bo nie da się uczyć logiki, nie? Nie da się. Ale coś mi się wydaje, że tu szachy gdzieś były w tym domu. Jednak nie ma, będzie trzeba kupić. I znowu gdzieś ponastawiać głupot. Dobra, czyli nastał ten magiczny moment, że Jacuś ma po prostu tutaj, o, jak to się mówi? Oj, powiedzcie mi. Dzień do końca, więc wysłałam go na studia. To było jakoś tu. Uczelnia. No i spadaj z domu. Idź na studia. To jest super, że oni teraz tak za nim biegną wszyscy. Co to jest? Jakiś Alfons. Jezu, masz krótką bluzeczkę. Student, <laughs> słyszeliście? O, masakra. I z bani. Jedna gęba mniej do wyżywienia. Przy siedemnastu tysiącach. Nauczysz się tego punktu, czy nie? Jest super, dobra. Z bańki. E, co ty robisz? Ty jesz. Co dziecko robi? Dziecko wstało. I chce w sumie do tej toalety. Więc ty, moja droga, mogłabyś przestać. Nie nauczymy dziecka tego strelka, bo to naprawdę długo trwa, jak nie ma się tego mądrego mleka. O, nie ma sensu kupować, bo nikt nie ma, kurczę, wiecie, aspiracji. Czemu ona nie chce? Chyba że się załatwiła tak szybko. Nie załatwiła się. No, teraz się załatwiła. Dobra, połóż dzieciaka tutaj. Podaj jedzenie. Jedz. A ty, moja droga, nie jesteś głodna? Jesteś. Ale ty tylko zjesz i możesz iść spać w sumie. Trudno, zjedzą stare, nie obchodzi mnie to. Nie ma nic innego do żarcia. Dobra. Wiem, że budzenie o piątej babki, która się jeszcze nie wyspała, jest troszeczkę chore, ale ogarniemy przynajmniej to nasze dziecko. No masz umieścić dzieciaka w foteliku i dać jej butelkę i sama zjeść, nie zapiekanki, no i sama zjedz płatki. Ale było blisko śmierci. Czy ty, ty pijesz to? Wypiłaś to. Dobra, okej. Ty idziesz do pracy, ale jej się nie uda zjeść. Musi ci się udać, nie obchodzi mnie to. O kurde, opróżni. Kopia.
Może mi się uda zdążyć. A, jest nadzieja, jest nadzieja, jest nadzieja. Nie załatwiaj się, nie załatwiaj się. Sralek jest motywem przewodnim tego odcinka, nie? O, zostałyby najlepszymi przyjaciółmi. Szkoda, że nie miałaś te takiego pragnienia życiowego. Nie nauczyła się tego Sralka, sobie wyobrażacie? Boże, zostało jej pół procent. Dobra, matka, możesz to opróżnić i sobie idź zjedz te płatki do końca. Posprzątaj wszystko. E, zjedz śniadanie i zrób te zapiekanki, co? Co to dziecko chce? Spać. E, dziecko wrzucisz do spania, jak zjesz. I sama byś mogła pójść spać w sumie. Teraz jest wszystko na speedzie, bo ja chcę ją ogarnąć trochę, żeby ona miała trochę życia. Dobra, dziecko się prześpi, ty też się prześpisz i będzie wszystko super. No, mamy godzinę czternastą. Ta się oczywiście wyspała. Dobrze, mam zablokowane te siuśki. Ty się nie wyspałaś. Ucz korzystać tą małą z toalety, bo ona nic innego nie potrzebuje w sumie na tę chwilę. Ta ile zarabia za ten urlop, Boże, ona jest bogata jak cholera. Nauczyłaś się, Boże, chwalmy Pana! Dobra, to umówienie to możemy ci jeszcze nauczyć, ale to nauczy ciebie druga matka, bo ta matka to, nie wiem, idzie pograć w grę. <laughs> A ta niech cię nauczy mówić. E, ucz, ucz. Gdzie to jest? Mam na tym myszkę, ale nie widzę tego, nie? To jest, ludzie. Ej, ty miałaś grać w grę. A ty grasz w grę, tylko to jest jakiś August Sim, który wymiata po prostu na tym fortepianie, niesamowite. Dobra, uczenie mówienia widzę leci zdecydowanie szybciej, tym bardziej jak to dziecko jest zainteresowane, chce towarzystwa, które nie leci przy tym, że ktoś spędza przy tym dziecku czas, nie? No masakra. No nic, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Zajęło mi nagranie go, już wam mówię, trzydzieści trzy minuty właśnie mijają. Na pełnym speedzie, ale to się dowiecie w czwartek czemu musiałem po prostu tak nagrywać na takim mega, mega speedzie. Dzięki wielkie za oglądanie. Na szczęście udało nam się nasze dziecko doprowadzić do stanu takiego, w którym etap życia będzie szczęśliwy. Boże, Sralek jest straszny. To będzie tytuł tego filmu. Sralek, po prostu wszystko mówię o tym odcinku. No i co? Jacka wysłaliśmy na studia, więc w kolejnych odcinkach dowiemy się, co u Jacka, co studiuje, co robi i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli oczywiście jesteście zainteresowani tym kanałem, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, bo jak lajkujecie, to przynajmniej wiem, że się podoba i jest warto to nagrywać. Ta już to zasypia, tak samo jak ja. Boże, tyle rzeczy do robienia. No i oczywiście tradycyjnie zapraszam na wszystkie moje social media, Facebook, Instagram i grupę na Facebooku. Do zobaczenia, do usłyszenia, dzięki pięćdziesiąty raz, no i cześć.